Siema, z tej strony Dawid i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Hitman Absolution. Musimy wybrać jebany rozdział, bo się spierdoliło. Dobra, tutaj żeśmy skończyli. Tak. Normalny. Nienawidzę tej jebanej misji. Jest najbardziej popierdolona misja z całej gry. Tyle tych skurwieli jest, że ja pierdolę.
Cześć, pierdolcu.
No dobra, chuju, gdzie dziewczyna?
Po imieniu.
O, Laila. Widzisz? Nic jej nie jest. Jeśli chcesz, by tak zostało, chcę dostać 10 milionów. Natychmiast, zgodnie z umową.
Co do tej kasy? Nie mam pełnomocnictwa, by ją wydać.
Że, co? Nie masz czego? Jaja sobie kurwa robisz? Nie, to tak nie działa, kolego. Lepiej znajdź kogoś, kto ma to pełnomocnictwo, albo nici wyjdą z naszej umowy. Liczę do trzech.
Daj mi porozmawiać z przełożonym.
3.
Co do chuja! Pierdolony chuj! Co ty robisz do kurwy nędzy?
Ojej, rozłościłem cię, przepraszam. <laughs> Nie. Cóż, koniec zabawy, kolego. Dawaj 10 baniek. A jak będziesz mnie chciał wydymać, to zrobi się 20. Dorzuć tę cipę.
Dobra, dupku. Niech tak będzie.
Ładną masz dupcie, złotko. Co ty robisz z krzywą kuśką?
Świnia.
Nawet nie wiesz, jak wielka.
Ty, odpierdol się! Gdzie dziewczyna?
<laughs> Za chwilkę do ciebie zadzwonię i dam ci znać, gdzie znajdziesz Wiktorię. Chodź, kochanie. Zarabianie kasy mnie podnieca.
Tak po prostu dałeś naszą kasę temu psychopacie?
Nie jest taki głupi, na jakiego wygląda. Nikt nie zwieje agencji.
Okej, odcinek nagrywam drugi raz, ponieważ pierwszym razem kurwa nie mogłem przejść. Normalnie tak mi się zjebało wszystko, że ja pierdolę. Najbardziej dziwna misja na całej jebanej grze. Jest tak dziwna, że ja pierdolę.
No dobra, chłopcze, kurwa. Blackwater Park. No dobra, idziemy. <clears throat> Na górze.
Spokojnie, kolego.
Co się tutaj dzieje?
Nie mam pojęcia. Mam tylko nadzieję, że się dostaniemy do środka.
Też. Dobra, musimy się dostać tam gdzieś. Teren prywatny, tak?
Przepraszam. Przepraszam. Zatrzymaj się! No dalej, zrób to! Poczekajcie, aż dam znak!
Dobra, pierdol się. Gdzie jest ta cholerna szmata też? Dobra. Już nie wiedzą, kim jestem.
Hej, nie ma go tu.
Aha, musimy się dostać
Uwaga, jest uzbrojony i niebezpieczny. Czekać na informację.
tu. Pięknie wyłączone. A, szukajcie sobie.
Nie ma tu nic do oglądania, proszę pana. Proszę iść dalej.
No to sobie pójdę, nie sraj ogniem. No i świetnie. Szukajcie sobie, a ja sobie ucieknę.
Panie Dexter, wyłączył kamerę w windzie. Zbliża się.
Tak jest! Wiesz, mówią, że bogactwo może być ciężarem, ale jestem gotów go unieść i mówię ci... O, w mordę! Toż kurwa, ładny kawał mamony! I w dodatku jest nasza! Jest moja! Masz, kup sobie jakąś... Ja pierdolę mnóstwo kasy! Tak. Co? Kurwa! To jakiś żart? Co trzeba zrobić, żeby zatłuc tego skurwysyna? Ma zdechnąć zaraz! Macie go natychmiast zabić, słyszysz? Możecie to zrobić? Nie, oczywiście nie dacie rady, bo jesteście bandą cholernych cipolągów. Wszystko muszę tu kurwa robić sam! Jesus, kurwa, ja pierdolę!
Spokojnie, kochanie. W porządku, kochanie.
Nic nie jest w porządku! Ten łysy pojeb idzie po moją dupę! Jezu, nie kurwa!
Laila ma coś, co zatrzyma każdego faceta.
Wiesz, myślę, że faktycznie coś w tym jest.
<laughs>
Liczę na ciebie.
Aniołku, chodź. Liczę na ciebie.
To jest misja, w której ten koleś właśnie zdycha i ta panienka.
Zajmę się tym.
W następnej misji zdechnie następna panienka, ta, która była tym kolesiem z tym helikopterem właśnie. Całym dupkiem.
Ho, ho, ho! Dzięki Bogu! Wreszcie! O Boże, jaki ja głupi! Głupi, głupi, głupi! O nie! Numer 55 na 22 piętrze to numer 22 i numer 25 to numer 55 na drugim piętrze! Dobry Jezu! Co się ze mną dzieje, he? Myślisz, że mam dysleksję? O Boże! Albo myślisz, że jestem głupi? Pewnie po prostu jestem głupi, tak by powiedziała moja mama, po prostu głupi. Myślisz, że powinienem zrobić test? Jest test na dysleksję? Wow! Stary, masz gnata! Ale super!
<laughs> O kurwa!
To tylko dostawca sushi. Kto zamawiał sushi?
Pani Stockton.
Jezu, zabierz to sushi i dopilnuj, żeby panna Stockton nie dostała. I niczego tam nie dotyka. To ja. Ja właśnie rozwaliliśmy gościa z sushi. Zgadza się.
Okej, to idziemy dalej.
Następnym razem daj mi dobre informacje.
Dobra. Tutaj zrobię małe cięcie. O, i jestem już z powrotem. A to dlatego, że nie chce mi się po prostu nagrywać, jak mi coś nie będzie wychodzić. Tak, będę podejrzany? O tak.
Widzę cel. Potrzebuję wsparcia.
Zdecydowanie. Dobra. Właściwie mogłem coś kurwa zebrać, żeby... Super, zajebiście. Okej, zrobiłem takie dziwne jakieś cięcia pojebane, ale to raczej się kurwa nie sprawdza. Dobra, znaleziono Lailę.
Mhm.
Tom! Widzę cel, jest w przebraniu.
Okej, trochę chujnia, ale dobra.
Trzymać ogień, zniknął!
Okej. Ukryj się.
Okrąża nas? Cel jest w okolicy. Proszę o wskazówki, jak mamy atakować.
Okej. Dobra. Cisza. No i świetnie. Teraz muszę tą... Ja pierdolę.
Widziałeś coś podejrzanego? Ruszać się, mamy przeciwników w okolicy.
Chyba mamy problem.
Okej, muszę się dostać gdzieś...
Wiesz,
Gdzieś tam.
Kto to jest?
Mhm. Kto to jest? Nikt koleś. Nikt, kogo warto znać.
Zrozumiałem, baza. Nic konkretnego.
Ja pierdolę, normalnie chujnia z gównem.
Jasne. Dobra, luzik, matko naturo. Kurde. Co się dzieje?
Co jest?
Okej, schowamy.
Ej, dobrze cię... Uwaga, cel jest w przebraniu! Powtarzam, cel jest w przebraniu! Zmienił... Zrozumiano.
Okej, tutaj ta sucz idzie.
Charlie, tak, zrozumiano. Tak jest, dobrze to słyszeć. Przyda nam się każda pomoc.
Pięknie.
Potrzebna mi tu pomoc! Nie nabierzcie się!
Cel w przebraniu, naprzód!
Sprawdzić każdy zaułek.
Okej.
Przyjąłem!
Baza, uwaga, coś jest na pewno nie tak. Sprawdzam okolice od...
Oczy otwarte!
Dobra, trzeba było się pozbyć ich.
Macie go tam?
Też go nie widzę.
Zgubiłam cel. Ścigam cel.
Okej.
Blackwater Park.
Znajdź schron. Dobra, trzeba wyjść po prostu.
Widzimy cel! Widzimy cel! Zaraz go dopadniemy! Widzę go! Widzę go tam! Wygmościł mnie! Pomóżcie!
Okej. Dobra, muszę ich chuja robić cały czas.
Widzi ktoś typa? Ktokolwiek. Przeciwnik w okolicy, odbezpieczyć broń.
Okej.
Widzę cel!
Kurwa, chujnia.
Jest blisko. Mamy cel na widoku! Powtarzam!
Cel namierzony!
Znajdę!
Co za suka krzywa jebana, no.
Przeładowuję!
Dziabnął mnie!
Trafiliśmy człowieka!
Zdejmijcie go!
Ja pierdolę. Jest chore jakieś.
Mamy go na widoku?
Widzę cel! Nie wychylać się!
No i dobra.
Nie chcemy go zgubić. Widzę cel!
No ja pierdolę, to jakiś cyrk! Jak ja kurwa nienawidzę tej popierdolonej gry.
Fish, nie wychylaj się! Fish! Fish oberwał!
Okej, dobra, mam życie jakieś.
Wyeliminować cel!
Dlaczego ta suka się odzywa, skoro nie żyje?
Szlak! Trafił mnie! Tam go! Dalej, dalej!
Okej. Pięknie. No to wybijemy ich wszystkich.
Mamy go na widoku! Nie widać! Cel na widoku! Cel chyba strzela z dupy!
Dobra, myślałem, że będę robił jakieś cięcia, ale pierdolić to. Grunt, żeby się skończyło, bo ja nie jestem fanem tej gry. Nie jestem fanem Hitmana i nigdy nie byłem. Chociaż z drugiej strony... No chyba se kurwa jakieś jajca robić. No dobra, spierdalaj. Coś tutaj musi być. Nie tu.
Nie ma śladu! Zgubiliśmy go!
Otwórz. Aha. To tu. No dobra. Znaleźliśmy to jebane wyjście.
Nie widzę go!
Więc możemy dać se siana. Nie mogę? Bo co?
Cel, powtarzam, zgubiliśmy cel.
No i chuj, jest. Dobra.
Laila, ładuj się tutaj! Spieprzamy! A ty, ruszaj się do helikoptera! Rozbiję cię na atomy i rozmnożę jak cholerne krówsko. Ojej, nie bądź taka zszokowana, dziewczynko. W końcu stworzyli cię w probówce. W moim laboratorium poczujesz jak w domu. O, nie mów mi, że co, nie wiedziałaś? <laughs> No, wspaniała sprawa!
Łajdaku! Odejdź ode mnie!
Dobra robota, dziewczyno. Może jednak jesteś warta zachodu. Uśpić ją i wsadzić do śmigłowca!
O kurwa! Ona jest dobra. Dobra. Kuźwa. Dobra. Strzelba.
I co tu jeszcze brakuje? Butelka, gaśnica, radio, popiersie i inne gówno. Dobra. To by było na tyle. Do zobaczenia następnego odcinka. Cześć, kurwa, nareszcie koniec.